Poznajcie prawdziwego Tomasza Chica.
Śmierć! Niech pali! Co ty mówisz?
Dzięki za dychę, Rybson, no myślałem, że trochę więcej.
<laughs> Ja świnia, kurwa! Halo, halo, witam. Ktoś napisał, damy radę dobić 500 widzów i jest 500, witam. O Boże, męczennik, nie? Kończę lighta o drugiej, żeby wstać na 10, a miałem budzik na 10:55, ale k***a, no jestem po prostu nad robotem, nie? I sam się budzę 9:55, no nic z tym nie poradzę, no po prostu jestem k***a magiczny, nie? Dzisiaj na elegancko zmieniłem koszulkę, proszę bardzo. Ralph Lauren, widzisz to? Nie, kupiłem ją za 100 zł w TK Maxie jak coś, nie jestem taki p***any. Nie wiem, ile taka koszulka może kosztować. Posprzątaj. Samo się sprzątnie. Nie wiem, czemu tak to działa. Że jak mnie po prostu nie ma, to ja wracam i się samo sprząta. Ale nie wiem, o co z tym chodzi. Przysięgam wam, tak samo mam samo napełniającą się szklankę. Jak ją pójdę stawić do kuchni, wracam do kuchni, a ona jest napełniona. Nie wiem, jak to się dzieje. Nie mam bladego pojęcia. Się inaczej wygląda, bo to wszystko zależy, czy okulary założone. Patrycja dobrze mówi, w okularach się nie będą ludzie szanować. Trzeba bez okularów chodzić. Jaka płeć dzisiaj? Dzisiaj nanofob.
No bo już wy każecie iść tam, on każe iść tu. No idź tam! Przed chwilą tam byłem, powiedział, żeby pójść, ale on powiedział, żeby pójść. To jak ja mam tam iść? Dobra. No idź stąd, David! No jaki?
<laughs> Śmieszne. Ten live wczoraj to XD? Kurwa człowieku, a u mnie jakie dymy były? Ja grałem w tego, Ghost of Tsushima. Nie wiem, z 6 godzin grałem? Spoko było. Spoko się grało. Serio, serio, spoko się grało. Ja ma tylko 44 tysiące followersów na tym kiku? Patryo znowu rowerem za
Że mam taki cień pod oczami.
No i go.
Nie śpię od 25 godzin.
Ta, jasne. Go. Dobra, nie, czy kebaby nadal hajzerują?
Nie no, powiem ci, że mnie to wkurza jednak, jak jest na drugą stronę. Dziwnie się to je. Wolę normalnie, klasycznie. Naprawdę smaczne sosiki, dosyć tłuściutkie.
I mówi to samo śmieć. A co mam mówić, jak jest dobre, to co mam powiedzieć, że jest niedobre? Ta, widziałem, jak Fausti broniła Verso, widziałem. A to Joanna to mutuje z k***iem. 50% ratio ma równiutko. Rozumiesz? I znowu ona się boi, znowu się boi. Czego się boisz, człowieku? No i znowu gdzie ona biegnie? Teraz to po ptokach. Ja no, gość jest chyba tak przerażony graniem, to jest niemożliwe. Jezu, no i to kurwa znowu będę musiał wtaczać kamień, no. Ona mówi, że idzie antyheala, bo nie wymyślili antyheala na Magic Resist, nie? My tak potrzebujemy tego antyheala, serio. Wydaje mi się, że mam wniosek, nie? Że po prostu trzeba się dostosować do tych debili. Nie można grać prawidłowo, trzeba robić to, co te debile robią. Fajno. Gramy dalej. Na każdym sporcie masz szare kadans. No to jest jakiś gówniak totalny, totalny k***a gówno. Bo ja jestem na losers queue, no. Wymusi.
Kradła dziwką to.
Parkinsona. Parkinsona.
Co za fura?
Już jest nagrany chłopczyk.
Patrz.
No, już jest nagrany.
Jest to trochę przerażająca wizja tego, że nawet niekoniecznie z twojej winy coś się może wydarzyć na drodze, nie? O k***a. Kto ma tego? Kto ma tutaj pierwszeństwo? Zasada prawej ręki? Znak. Ten znak to jest ustąp pierwszeństwa? Tak? Okej.
Gówniarze
O kurwa.
Gdzie masz oświetlenie, mały?
No w kamizelce trzeba tutaj w takich na takich drogach jeździć, nie? Chyba.
Ale kretyn, ale idiota.
Jeszcze co dalej. 50 na godzinę i tak jedź. Nie za 50 ograniczenia i tak jedź.
Ale to jakieś dziadki chyba. Bo o co chodzi? To ja wam powiem, jak ja to widzę, ty. Ja to widzę tak, że to jest taka droga, taka polna i ziomek za nimi chce trochę szybciej jechać, oni jadą tak, wiesz, 50 i jadą środkiem drogi, nie chcąc jechać trochę na pobocze, żeby ziomek mógł wyprzedzić. Ja się nie znam, ja tak to widzę.
Sam się
Rozjeba. Chuj się. Powinien być time skip, jak się
Wyłaź. Wyłaź, szczurze je.
<laughs> Wyłaź, szczurze jeba.
Tylko wyłaź tego gówna.
<laughs>
A weź pojechał daleko.
Co on robi? Ja runy robiłem. Co jest? To jest ta interwencja obywatelska, tak? Nie, jak się nazywa? Obywatelskie zatrzymanie? Nie, co tu się odpierdala? Zatrzymanie obywatelskie. Nie wiem, o co tu chodziło. Widziałem walkę Szczurasa na TikToku w ogóle. Smutna strasznie. Ja taką niemoc widziałem u Szczurasa. Nic się zrobić nie dało. Nic się zrobić nie dało. Nie widziałem z tym moja nagrałem wczoraj w Ghost of Tsushima. I spoko jak coś. W sensie powtarzalna gra, ale dzisiaj wstałem i tak sobie myślę, kurczę, ale sobie pogram w Ghost of Tsushima, nie? Jak skończę ligę dzisiaj. Była nawet spoko. I tak zwiedzam, nie raszuję fabuły, zwiedzam se lokacje, tutaj kogoś zabiję, tutaj coś. I tak trzeba było grać w Elden Ringa, mi się wydaje. Że wiesz, ja tam raszowałem z bossa do bossa, coś tam ten, a tu trzeba tam podejść, tu podejść, tutaj zwiedzić, tam pozwiedzać. Nie wiem, nie chcę się raz to powiedzieć, serio. On takie gówno odpierdala, no. Jak możemy się bić, to na jakieś wordy postać, tu i tu, nam te wordy w Tribaszu, kiedy widzimy, gdzie jest Shyvana. Do chuja. Ja p***, no co jest kurwa, no. Ja podchodzę, bo myślę, że człowiek kurwa będzie grał jak człowiek, no i Boże, nie daję rady, support są takie Serio, support są tak słabi.
Hej besties, z tej strony Lila i witamy was w specjalnym odcinku.
Hej besties! I Werka. W końcu pierwszy nasz specjalny odcinek.
<laughs> No,
Ale jak zobaczyłyśmy tę historię, stwierdziłyśmy, że musimy nagrać osobny odcinek.
to musi być osobny odcinek,
Mamy dwie historie z dwóch stron. Jak chłopak dowiedział się o zdradzie swojej dziewczyny.
bo zobaczył maila wysłanego do nas i sam napisał.
Nie, po prostu aż mam ciary, jak o tym
Ja ciary. Pokażę wam, jak się gra supporta, nie? Pokażę wam to. Ta rola jest ekstremalnie prosta. Najprawdopodobniej mógłbym to rozegrać jedną ręką, nie? Banujesz jedną która wkurza. Roberta. Nie, bo właśnie dlaczego nie możesz winy AD carry? Bo support wygrywa całą mapę. Jak AD carry jest chujowy, to support wypierdala. I tyle. I już ja grałem genialnie, nie? Lepiej niż większość supportów. Patrz, co on robi. No flash Jhin, koniec gry. Leży. Support jest totalnie, totalnie operolą. Stary, ta MFK nie powinna była tylko puszczać w ogóle. My powinniśmy takiego picuś glancuś wave'a na bocie. No super. 0,3 CS na minutę. <laughs> Jungle Gap wszystko support robi. Jaki support jest OP, mówiłem, mówiłem, mówiłem. X9 Rel. Przy mojej DK nawet nie był dobry. Ja skierowałem tę grę. S plus na Leonie. Ja najpierw damage człowieku niż mój jungler, top i mid. No i proszę bardzo, proszę bardzo. Jaki pick tu jest god tier? Słucham. Słucham propozycji. Pada jedna. Jest parę odpowiedzi. Oczywiście, że Braum. Przecież Braum, człowieku, i Ornn, i MFK nie grać nie mogą. I to jest Braum MF botlane. <laughs> O Boże, Boże. Jakie supportowanie jest łatwe. W 2014 roku został kupiony ten skin do Brauma. I myślałem, że Braum będzie w dżungli grany, dlatego go kupiłem, ale był supportem i nim nie grałem, sadek. A ciekawostką jeszcze większą jest to, że pieniądze z tego skina zajebałem Agacie z portfela. <laughs> Anna była mała, nie ogarniała, do czego są pieniądze, po prostu musiałem tę RP kupić, rozumiesz? <laughs> Musiałem, <laughs> nie mogłem się powstrzymać. Nie oddałem już dawno. No nie, no miała wtedy ile lat? 11 lat miała, to nie wiedziała, czy są pieniądze w ogóle. A ja potrzebowałem tego skina. Moje marzenie zrobić fotkę z Rybson LOL. Stary, ja dopiero doszedłem do wniosku już tak parę dni po tym Giewoncie, że wspinasz się na Giewont i tam na przykład, nie wiem, i wchodzisz na ten Giewont, patrzysz, a tam na przykład, nie wiem, xayoo, Izak, no może nie ten kaliber, wiadomo, twórców, nie? Ale jesteś Twitchanem, oglądasz Twitcha, wchodzisz na Giewont, a tam streamerzy. I zrobisz z nimi fotkę na Giewoncie. Czy to nie jest trochę Tak losowe. <laughs> Przecież musiało być. Ojeju. <laughs>
Dla mnie na przykład spoko było umrzeć w samolocie.
Ty gadasz, kurwa.
No co, no spoko śmierć. Dużo lepsza niż taka kurwa w męczarni albo coś.
No nie no, co ty gadasz, no wolę żyć, nie? Niż nie żyć.
No wolę żyć, no ale wiesz, śmierć w samolocie nie wydaje się zła generalnie.
Nie, ja nie mogę, bo mi niedobrze się robi.
No dobra, to koniec tematu, no.
Nie, ja serio, przestańcie, bo teraz już mi nie, naprawdę fizycznie mi niedobrze się robi. Tak nie ściemniam.
Boże, jaka cipcia to jest, no nie mogę, no.
Kurwa, dobra. Jaki polecasz build na Fiorę?
Twój ostatni.
Twój ostatni. <laughs> Mi też się przyjemnie robi, właśnie wyjąłem go ze spodni, chcesz go zobaczyć, wysłać ci skarby go na IG, jest cały twardy, proszę cię, zrób ocenkę.
Ważne.
Wyślij, chuj. Jak jesteś pełnoletni, to wyślij, chuj, jak masz taką potrzebę. Dostałem na Instagramie.
Wiem, że...
I mają takie
Dobra, XD, i
Nie wiem, bo ja na przykład mam tak, że często jestem nieśmiała i dlatego się nie odzywam.
gdzieś tam zdanie. Mhm.
Kur...
Się lepsza.
Medical wygląda, pali.
Ja pamiętam, jak się pierwszy raz
Ale marihuaną śmierdzi! Śmierdzi marihuaną! Ola! Czujesz? Ktoś pali blanta! Ktoś pali blanta! Nie? No, no, no. Ktoś pali kurwa skręta. Niech pali? Niech pali! Co ty mówisz? Człowieku, ktoś się zabija w tym momencie. Matko boska. Olka kopci sobie tego, Maryśkę. Ale je. Nie, nie lubię tego zapachu. Zaraz będę odurzony, ale mam fazę. O Jezu, jak mi się w głowie kręci.
No Rybson obiecał donate'a, no ale...
Nie będę udało pięć. Ile on myśli, kurwa? Nie, wkurwiłem się teraz. Wkurwiłem się. Wkurwiłem się. No co on sobie myśli, że co ja będę udał? Dał będę mu całą podróż do Japonii? Stówkę mogę się dołożyć na sam koniec, coś takiego. Koniec, last push. A nie będę pięć stów. Chuj mnie to. Nie będę wysłał 5 stów jakiś. 5 stów już zostało. Nie będę wspierał darmo zjada. Zaraz 100 milionów, no i co z tego? Ja wczoraj mówiłem, że stówkę mogę dać. Mam 25 zł na PayPalu. Ja za to jakiś magnes co najmniej. A, kliknąłem PayPal. Dałem mu dychę. <laughs>
Będę się kisił ja.
Nice kurwa, co ja mam kurwa zrobić?
Dycha się, ej, no dycha się wysłała, k***a. Ja nic nie ustawiałem, myślałem po prostu, a gdzie ta dycha? Popsuły się do, a dlatego mi przecież nie działałem Donate Blik.
Idę tam wam pomóc na baniec.
Nie dałem dyszkę, dałem dyszkę. To ci gdzieś jeszcze daję i mam p***ne. Dałem ci stówkę, więcej ci nie daję. Pazerny nie robię.
Dzięki za dychę, Rybson, no myślałem, że trochę więcej rzucisz, no ale...
<laughs> Ja jaka świnia, k***a.
Słowa dotrzymałeś.
Jaka świnia! Ale teraz tylko dychę dostał chyba. Bo to z jakimś delayem przychodzi ogromnym.
Siema, Rybson. Dawaj 1v1.
Dobra.
Chwila, Rejsunio, dam ci
K followów, na Bruce ma 206,4.
Rejsunio, dam ci lepszy deal.
Kurwa.
Myślę, że będzie fair.
O chuj.
Wypełnij cały donate goal i przywiozę ci bluzę z tego. Z Japonii. To już jest, wydaje mi się, spoko.
Dlaczego on jest do mnie podobny? No w chuj się wydaje, jakbym miał... Ja pomyślałem, że to jest jakieś AI zrobione. Podobny?
Nie? Olka mówi, że nie, ale z mordy.
A, dobra, nieważne.
Tak?
Tak, tylko nie widziałam, bo nie mam okularów.
No właśnie, no nie okularów, na dużą wadę akurat. Nie, z mordki akurat podobny, no. Skopiuję sobie grafikę, wrzucam Twittera, że mnie wyzwali. Elo pany, <laughs> elo pany, ja z siłowni. Aha, to jest AI! To jest AI! Ty chuju! Ale dobrze zrobiony. Zgrabnie bardzo, bardzo zgrabnie zrobiony. No powiem, że naprawdę z mordy wyglądał i ja byłem pewien, że to ten. Jak na kilometr widać, że to AI? Właśnie nie!
Zdejmij skarpetki, bo stópki muszą odpocząć. Stópki muszą odpocząć? Chodź, zdejmij skarpetki. No bo ci muszą odpocząć. Ale masz stópki ładne. Mogę pokazać do kamery?
Nie.
Czemu?
Pojebało cię.
Czemu?
Nie.
Na pewno?
No.
No dobra, nie pokażę.
Ale dziwne. Coś pod content, ale styl. Boxdel, ty? Ja <laughs> Żartuję, żartuję!
Uwaga! Materiał, który zaraz obejrzycie, jest przerażający.
Im głębiej wchodziłem w ten temat, tym bardziej szokujący się on dla mnie stawał. Ten materiał to sumiennie wykonane śledztwo w sprawie stosunków z nieletnimi.
Nie no, młoda dziewczyna 20 lat ma, ja mam 40, więc jest różnica. Miałem młodsze.
Ile miała lat? 16?
Ta najmłodsza? Nie mogę tego powiedzieć na wizji.
Ile Ania miała lat, jak jej robiłeś palcówek? Ile miała lat, jak się z nią kąpałeś w jednej wannie do
Powiedziały mi, że mają ileś tam lat, później się dowiedziałem dopiero, że mają tyle i tyle. Ten Boxdel to będzie rozjeb...
O kurwa! Ej, to jest faktycznie gruba sprawa, kurwa, no że lajta nie mam na Twitchu!
Poznajcie prawdziwego Tomasza Chika.
Takiego zajebista jest twarzy. Co ty na to kurwa czekaj? Ja Ej, ty naprawdę. Bo taka... Zaraz ci pokażę.
Jaki w ogóle bąbel, ej, ej, szczerze? Wizerunkowo? Redemption i tak dalej.
Karinkę widzę, teraz mi przygrywa, zaraz ci pokażę, czekaj, patrz. Czekaj. Patrz, ty. O, to skur... Słuchaj, twoje cycki są najlepsze, najlepsze, najzdrowsze, ale ci masz taką słodziutką, że mógłbym lizać cały dzień bez kitu.
Tomasz Cheek nie zaprzeczył, że odbył z nią stosunek, a na słowa ile miała lat odpowiedział, że chuj go to obchodzi.
Ile Oliwka miała lat, jak jej lizałeś ci?
Mordo, nie wiem, mnie to obchodzi.
Przypomnijmy z publikacji Dyska Oficjal, że jasno wynika, iż był on świadomy, że Oliwka miała 14 lat, kończyła 15 w kwietniu, a w lutym, czyli 2 miesiące przed ukończeniem 15 roku życia, ty wysyłałeś jej dick piki i łapałeś się za przyrodzenie oraz podsumowywałeś wasz stosunek. Jeśli te dowody nie są dla was wystarczające, to spokojnie, bo mamy ich więcej.
Nic nie lipa jak u ciebie, czemu? U mnie może być, zarzuty mam, co robisz, jakie, leżę od okresu sam, wszystko mnie boli za pedofilię, haha. <laughs> Ja, jaki wykręt, kurwa! No, <laughs> jaki wykręt, kurwa! Jesteś piękna dziewczyna, tylko nie mów o mnie nikomu, że się zakochany, tak jak o innych mówiłaś przy mnie o buziaczki, aniołku, dobrze. Tak jak ty jest pełny, myślałem, że jesteś inna, bo nic takiego się nie stało, a nagle to już jak wycieraczki, nie poczytaj znajomości, ja też myślałem, że jesteś inny, rozkmin to sobie. Chciałem się przy tobie czuć bezpiecznie, a nie bać się, że za mały błąd dostanę po łbie. Ja jestem dobrym człowiekiem, mam swoje zdanie, szanuję innych, nie lubię kłamców, zdrajców i dwulicowych chorągiew, mam prawdziwych przyjaciół, którzy idą ze mną w ogień, też długo pamiętaj, że cię zrozumiesz, a ja nic nie zrobiła, to idź do przyjaciela.
I jeżeli myślicie, że Tomasz nie zdaje sobie sprawy z tego, co robi, to zobaczcie, co sam mówi.
Ryzykuję puchą, a ktoś nawet nie może, potrafi wyjść na chwilę ze szkoły. No to wiesz. A widziałaś ten film, jak idziemy windą z tą, z migdałem? Zajebista, bez kitu, tak ją k***a lubię.
Wczoraj na swoim story Tomasz Cik udowodnił, że nie ma bladego pojęcia na temat wieku przyzwolenia. Zamiast obowiązujących 15 lat, według niego jest to 14 lat. Pewnie dlatego nie widział problemu w tym, żeby tylko 14-latkę.
Większość tych moich wiadomości, tam nawet ta dziewczyna miała 14 lat, to minimum wtedy było 14 lat. Później dopiero, jak zobaczycie datę, później dopiero gdzieś tam rok czy 2 lata później podnieśli do 15. <laughs> Kurwa.
Otóż nie, Tomku, jesteś w błędzie. W 97
Co ty robisz? Nie, no tak dobrze było, kurwa. Tak dobrze było i po chuj. Friendly fire. <laughs> Shots fire, friendly fire.
roku dokonano ostatniej zmiany odnośnie czynności seksualnych z małoletnim, a granica ta wynosi 15 lat i każdy kontakt z osobą poniżej podlega karze pozbawienia wolności od 2 do 12 lat.
Spotykałeś się za moimi plecami z 12-latką. A teraz czego ty wymagasz ode mnie?
Jaką dwunastolatką?
Ale na ile miała lat?
Nie wiem, przychodziła na papieroska, traktowałem ją jak młodszą siostrę. Z tą Lenką do tak faktycznie dopiero złapałem ją za dupę i powiedziałem, że Nadia ma lepszą.
Powiedziałeś, że traktowałeś jak swoją siostrę, a łapałeś ją za dupę,
Tomasz sam pogubił się w tym wszystkim. Krytykuje Nadię za to, że boi się opiekę nad ich
A co jest? Ktoś boty kupił. Siemanko! Jest, kurwa!
Ale skoro ma wiedzę o tym, że 40-letni Chick spotykał się z 12
No. Nie, bo mi tak pokazuje.
<laughs> Boxdel boty kupił! Jest! Lecimy, Bąbel!
13, 14 i 15-letnimi dziewczynami.
Same przyłaziły do mnie wszystkie dziewczyny na chuj. Mi psujesz głowę, czy robi ze mnie jakiegoś złego,
13 lat miała, wiesz o tym? Przecież sam się jej pytałeś, Sam się jej pytałeś, ile ma lat, doskonale wiedziałeś. A do ile miała lat? 14?
Wiek zgody? Nie, tak? 15. Od kiedy? Ktoś może sprawdzić, czy to się zmieniło jakoś na przestrzeni lat? Ja nie chcę być miły, nie? Ale ja mu średnio mu wierzę temu Ferrariemu. Ja nie lubię go trochę.
Zupełnie jakby w jego umyśle spotykanie się 15-latki z 40-letnim narkomanem
Co się dzieje? On tu robi minetę czy coś?
Oj. Było czymś zupełnie normalnym i rozwiązywało magicznie wszystkie problemy. Tomasz przyznał się, że pomimo świadomości, w jakim wieku były dziewczyny, z którymi kąpał się w jednej wannie, nie przeszkadzało mu, by widywać się z nimi później. I jeszcze raz nadmienię, to były dziewczyny, które nie miały 15 lat.
Ile miała lat, jak się z nią kąpałeś w jednej wannie do
Powiedziały mi, że mają ileś
Ale ja dalej nigdy nie zrozumiem pedofilii. No k***a, przecież te kobiety po 40 chcą się pieprzyć. Wchodzić na jakąś stronę porno i tak dalej i jest napisane: gorące mamuśki chcą się pieprzyć. Kurwa.
Później się dowiedziałem dopiero, że mają tyle i tyle.
I cały czas się z nimi spotykałeś.
Ale w jakich okolicznościach i po
A mefedron smakował z Anią? 14-letnią.
One cały czas chciały się ze mną spotykać. Ja nie chciałem, to nawet nie wychodziłem na papierosa. Czasami gdzieś tam wylazłem, że gdzieś dałem się namówić na szluga.
Tomasz ubierał nieletnie w ubrania Nadii. Mowa tutaj o leginsach,
Ja jaki wykręt! Dokładnie w samym Stanach są po dolarów to jakieś 2,5 paki, dobre będą dla ciebie. Co?
Stanikach i innego rodzaju bieliźnie.
Człowieku, Lenka przychodziła do ciebie za dawałeś jej moje ubrania, kazałeś jej przymierzać jakieś leginsy, ty jesteś obleśny.
Ja... Ty myślisz, że ty podtekst
A jaki
Dla zobrazowania, jakie to były dziewczyny, zaprezentuję wam materiał z jedną z nich. Z 12-letnią wtedy Leną, która odpalała ci szluga na ławce.
Siemano, zobacz, patrz, Lenka.
No i co ty zrobiłeś?
Historia Leny jest dłuższa i jeszcze bardziej przerażająca. Wiem o tym, bo z nią rozmawiałem.
Raz mnie złapał za pupę, że tak ładnie powiem, i powiedział mi, że gdybym nosiła stringi i w ogóle to bym była taka sama jak Nadia.
Reszta wywiadu będzie w dalszej części materiału, ponieważ teraz musimy się skupić na motywach, o których rozmawiamy cały czas.
Ej, ale Bąbel dobrze robi te filmy ogólnie. Cały czas zaciekawiony oglądam, jak Pandorę. Ale się porobiło.
Ale uwierzcie, że robi się tylko gorzej.
No Boxdel znowu porozmawiał z 14-latką.
Tomasz opublikował wizerunek swojego dziecka i naraził je na niechcianą rozpoznawalność tylko dlatego, że Nadia nie chciała mu dać kodu logowania do swojego Instagrama.
O kur...
Usunął zdjęcie mojej córki z internetu.
Nie ma takiej opcji.
Nie ma takiej opcji, dobrze.
Chyba że oddasz mi dostęp do Instagrama, jest mi potrzebny, kurwa.
Nie będziesz mnie szantażował, nie będziesz mnie szantażował.
A to jak on wstawił na story, k***a, jak nie ma dostępu? Cały już zafarbował? Jak on chyba u mobilnego golibrody był. Szymon wannabe. <laughs>
Upodlał, dyskredytował, prał jej mózg.
Weź zamknij ryj, mietło i oddaj mi Instagrama, bo będzie żałowała, będzie taka wojna, że nie wyjdzie z domu, będą pluć na ciebie. Naprawdę będą na ciebie pluć ludzie i mówiąc, że kurwa jesteś nim.
Ty na mnie plułeś, więc się przyzwyczaiłam, spokojnie.
Co?
Ty na mnie plułeś tyle razy, że się przyzwyczaiłam.
Co jeszcze? Jeszcze raz?
Plułeś mi w twarz tyle razy, że się przyzwyczaiłam.
Przepraszam cię, Nadia, rozumiesz, że nie dajesz mi nawet możliwości, żeby to naprawić.
A ja na bosaka musiałam uciekać z domu, bo mnie biłeś.
Frajerze, nigdy ci nie uderzyłem.
Dobrze, ale co innego jest nagrane.
Liścia zostałaś parę razy. Nie wolno podnosić rąk na kobietę, czyli z natury słabszą istotę. Nie można, bo to frajer tylko podnosi, zwykła pała podnosi ręce na kobietę.
Tomasz, będąc świadomym tego, że jestem w posiadaniu tych informacji, które właśnie wam przedstawiłem, groził mi. Powiedział, że wydzwoni kogoś, że zostanę i tak dalej.
Mordo, ty nagrywasz mnie, człowieku. Ten Boxdel to będzie frajera, zaraz wydzwonię na tym Śląsku i dostanie pizdę u siebie w mieście.
Chcę wam pokazać, z jakimi dziewczynami Chic uwielbia spędzać czas. Bo Oliwka, Lena i Nadia nie były twoimi jedynymi ofiarami.
Aha.
Ostrzegam jednak, że wszystkie te materiały mogą przyprawić was o mdłości. Oglądacie na własne ryzyko.
Najpiękniejszy anioł uciekł z raju. Boże, czym zasłużyć na takiego anioła na ziemi?
Moja Azjatka. My Asian. Będę miał pamiątkę. Film z Tomkiem Cikiem. <laughs> Ja Juleczku, piękno to. Ja... Ej, ty naprawdę taka piękniutka. Jesteś tak piękna.
Jesteś taka...
Zachowywałem. Mam lipę przecież, patrz, zobacz, patrz.
Były sytuacje, kiedy Tomek kazał mi przymierzać ubrania Nadii.
<laughs> Boxdel po prostu jest zazdrosny. Ja... Nie, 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 zaraz oszaleję chyba. <laughs> Ja Nie, nie mogę.
Kiedy jej nie było w domu, bo była jeszcze wtedy w ośrodku w domu dziecka.
Ja pierdolę, nie.
Żeby patrzeć, jak w nich wyglądam i to nie się nie zdarzyło tylko wtedy, kiedy byliśmy sami, tylko jak na przykład była ta Ania, z którą jakby ona mnie poznała.
Ty miałeś w tamtym czasie ile lat?
11.
11 lat.
11. Byłam chwilę przed urodzinami. No,
Ja trochę jakby z uwagi ten materiał, co?
nie była
Co? Patrz na Boxdela, <laughs> patrz na Boxdela, Ja... Co?
Ale kontakt z Tomkiem zakończył się tak, że ja po tej sytuacji, jak stanął mu i w ogóle przyszłam jeszcze do niego, a on próbował mnie zaciągnąć do sypialni i chciał mnie zgwałcić. I moją jedyną deską ratunku w tym momencie było to, że on był pod wpływem marihuany i jakby był taki zamulony i oderwałam mu jakoś rękę i w tym samym czasie zadzwoniła taksówka, że stoi na dole, żeby mogła pojechać do domu, bo mam jechać. I chyba jedyne, co mnie uratowało, to faktycznie to, że on jakby nie do końca był w stanie jakkolwiek użyć przemocy, bo był pod wpływem.
Tutaj siedzę, czekam na placu zabaw.
Boxdel wygląda jak taki stary, taki zmęczony życiem już, nie?
A tu pusto.
To jest jego mail, czy... Wiedziałem i powiedziałem. Co to za końcówka? Jest widownia, jest od razu Pandora, jest od razu widz! To są boty, to są boty, to już boty kupił. To z ludzi prawdziwych to będzie może, nie wiem, z 800. Dzięki za dzisiaj, piątka.